<laughs> Siemanko widzowie, ogólnie robimy kontynuację poprzedniego odcinka od pięćdziesięciu złotych do kosy. Jak widzicie, udało nam się już zebrać dwieście sześćdziesiąt. Obejrzyjcie tam, tamten odcinek, bo jest naprawdę nieźle nam poszło i jest mega, mega dobrze. Ogólnie sprawdźmy, ile kosztuje najtańsza kosa. Dobra. Dobra, zanim przejdziemy do dalszej części odcinka, zachęcam was do subowania, lajkowania kanału oraz na piętnaście lajków następny odcinek. Nazwa przedmiotu Kyny, Kyny i T. Knife. Dobra, yy, od najdroższej, nie, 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 od najtańszej. pięćset dziewiętnaście złotych. Uda nam się, ja w to wierzę. Dobra, lecimy z bitwami. Kontynuacja. Jeśli pamiętacie, to w tamtym odcinku mega oddawały nam Maki dziesięć. Więc robimy kontynuację. Raz, dwa, dwa, raz, raz, dwa, raz. I damy jakąś, teraz damy sobie takiego, o, to. Dobra. I dajmy to, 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 to tak, tu, tu. I lecimy tą bitwę na trzy osoby. Musi siąść. Dobra. Czekamy chwilkę. Oby ktoś dołączył. Ale siadło w tamtym odcinku. Jestem tak zadowolony w ogóle. Dobra, Cieszek dołączył. Nie ma co gadać już o tym, co było. Mam nadzieję, że będzie kosa. I będzie niezły, nieźle, nieźle, nieźle. Dobra. Dobra, nie dołącza, to przywołujemy boty. W ogóle zapomniałem wam przedstawić, bo jest dzisiaj znowu, znowu z nami Danek. Siemanko, Danuś.
Siemaneczko.
I dobra, lecimy, lecimy z bitwą. Tu, tu, tu. Gold Sonic jako pierwszy. No, dla nas chyba. Nie. Ale to dwadzieścia groszy. Heh, kto by się przejmował. Dobra. To samo. Jest dobrze. Dla nas? Nie. A, ale słabo poleciało. Dobra, chyba dla nas obydwóch, tak. Tikerek. Tikerek dla Cieszka poleciał. Na razie chyba Cieszek wygrywa. Mak dziesięć, nie wiadomo dla, dla mnie, ale nie o dużą przewagę od Cieszka. O. No i Cieszek wygrał o cztery złote przewagi. Ja cię, dobra, zobaczmy bonus. Bonus jest dobra. Jest osiem groszy bonusu. Jest dobrze. Ale nie ma co się martwić, bo zaczynaliśmy, przypominam, od pięćdziesięciu złotych, gdzie potem ledwo co mieliśmy szansę i zaryzykowaliśmy. Więc teraz ja bym stworzył bitwę Raz. Dobra, ja mam pomysł. Robimy tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dwa maki. P dwieście to.
Five Sevena.
I robimy, robimy, robimy. Kałacha. Może i gruba bitwa, możemy tego żałować, ale spróbujmy. Dobrze, wszystko ustawione. Dobrze, na dwóch graczy sześćdziesiąt jeden złotych lecimy. Dobra, zobaczmy, co z tego wyjdzie. Mamy gościa, Cool Maxa. Zobaczymy. Dobra, dla nas. Pierwsza skrzynka dla nas. Druga skrzynka dla Cool Maxa. Pierwsza skrzynka, <laughs> trzecia nasza skrzynka dla nas. Zobaczmy. Tutaj ogólnie strasznie słaby drop z skrzynek Goldsona. O, dla Coolmaxa, ale nie o wiele. Chyba jesteśmy na równi, tak mi się wydaje w ogóle. Dobra, to samo, czyli syf. Straszny syf poleciał. Mac. Dla mnie, ale nie wiem czy dużo. dwanaście złotych. Hmm. Na razie nie ma zwrotu. O, dla Coolmaxa trzynaście złotych. Tutaj. Nie wiem dla kogo. jedenaście złotych dla mnie. I teraz najważniejsza skrzynka, proszę. <gasps> Dobra, mamy to. Ile? sto dwadzieścia trzy złote, widzowie. sto dwadzieścia trzy złote. Dobra, jest naprawdę dobrze. Jest ogromnie dobrze. No to lecimy z dalszymi bitwami. Teraz może dołączymy do jakiegoś świra. Hej, chyba dzisiaj jest ten dzień. Tak czuję ten dzień. Ale nie...
Dawaj tutaj do Ginolda.
Do Ginolda mogłem do... Albo dołączymy jeszcze, jak ta bitwa nie znikła. Halo? I scroll się zepsuł, dobra. Jednak tworzymy bitwę. O, już się naprawił, dobra. Ej, to jest jakaś mocna.
Możesz spróbować.
Ale nie wiem, nie zdążyłem. Dobra, byłbym Dominikiem po prawej stronie. Byłbym, no. Mogłem być, ale zobaczmy, czy by się opłacało. Czy będę tego żałował. Oj, Grażynka, Grażynka klepie Dominika. Grażynka wyklepała z Dominikiem. Ale chyba nie mają bonusu nawet. No, złotówkę wygrał. Dobrze, że nie dołączyliśmy. Dobra. Teraz zaryzykowałbym znowu, bo to jest strasznie O P, co robimy. Teraz damy tak. Dwa Goldsony, P dwieście pięćdziesiąt, stickerek, dwa maki, bo maki oddają. Five Seveny, zapomniałem o tej skrzynce. I dałbym P dwieście pięćdziesiąt. Pamiętam, że ta skrzynka mi kiedyś oddawała czterdzieści złotych. Zaryzykujemy to na trzech. Zaryzykujemy to. Nie. Tak, nie, tak.
Na trzy dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, ryzykujemy na trzech.
I tak jest mocny materiał na ten odcinek. Mówię wam widzowie, jest mocny materiał, a to co się stało w tamtym odcinku jest jeszcze mocniejsze. Dobra, zobaczmy. Pierwsze dwa goldsony. Jest tylko jeden bot. Oby on nie zwyciężył. Dobra, to jest dla Czarusia. Drugi Goldson. Dla mnie. Nie oszukujmy się, to nie są wielkie pieniądze. Dla mnie, Petka, dziewięć złotych, spoko. Pikarek. Dla Czarusia, ale dużo dla Czarusia, piętnaście złotych. Dobra, Maki chyba dla mnie? Nie. Dla Jerego. Dobra. O ja cię... Koniec! Przerąbaliśmy tą bitwę. Co mu dropło? pięć siedem, ale bitwę przerąbaliśmy. Tak jak mówiłem, żeby on nie wygrał i właśnie stało się, że wygrał on. Gdyby mu to nie dropło, to... Czekaj, minus pięćdziesiąt dwa... Wygrałbym tą bitwę. Dobra, ale jak ktoś mówi, nie wszystko możemy wygrać, tak? Nie wszystko. Zaryzykujemy teraz tak. Spróbujemy tak. Mosby. To, pięć siedem, Mak, Maki oddają. Zaryzykujmy dwa.
Bobiego możesz dać.
Pobiegu później zrobimy takie. To. I zaryzykujmy dwa goldsony. Tylko że ja to w złej kolejności ustawiłem, żeby się to fajnie oglądało wszystko. Tu petki dwie, to pójdą tu. Five Sevenik i Mac. Jeszcze tak. I to już zaryzykujemy na dwóch graczy. Dobra. Jeszcze możemy tutaj sprzedać, zapomniałem, ale nie wiem, czy czegoś nie zostawimy dla widza. Zaraz to z Ankiem uzgodnimy i zobaczymy. Aleksy dołączył, dobra. Dla Aleksego dwa złote. Tararara. Dla nas cztery czterdzieści? Nie, trzy osiemdziesiąt cztery, dobra. Dla nas? Dziwiłem się. Ładniejszy dla mnie jest tamten skin. Tu chyba dla nas. Ale shit. Dobra, Mak dziesiątki, wasz wiara. Oj, dla niego dużo. czterdzieści trzy złote. No i pozamiatał. Pozamiatał. No to co, raz się wygrywa, raz się przegrywa. No raczej się już nie odbijemy od tego. No, jeszcze trzynaście złotych dropnął. Musiałby Mosby nieźle zaszaleć. No ale oddał nam to samo. Kruca, fix. A szło nam tak dobrze. sto złotych bitwa. Zobaczmy, co bonus da.
A. Dobra, ekwipunek. Mamy osiemdziesiąt pięć złotych i tu mamy sto dwadzieścia sześć. Czyli jesteśmy trochę stratni, ale dla widza rozdałbym takiego Elite bu, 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 Elite Builda. Builda? Build. No chyba tak. Czy Discotech? Co myślisz, Danek? Discotech czy K?
Discotech, discotek.
Dobra, Discotech leci dla, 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 dla widza. Więc jeśli chcesz wygrać Discotecha, zostaw komentarz pod odcinkiem, lajka oraz suba na kanale i napisz komentarz biorę udział. W następnym odcinku będzie losowanie. Dobra, tego wypłacamy. Akceptuj wypłatę. On leci dla was, a my wszystko sprzedajemy. Sprzedaj wszystko. sto czternaście złotych. Mam dwieście złotych, ale z pięćdziesięciu złotych to i tak jest dużo. Dobra. Hmm, ja by to teraz ukryć. Możemy spróbować tutaj dołączyć. Aj, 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 dobra. My nie mamy czasu już na oglądanie, my musimy iść po kosę. sto siedemdziesiąt złotych jest walka. Ryzykownie by to podjąć, ale możemy zrobić tak. Znowu to samo, zrobić trzy takie same bitwy pod rząd, jak robiliśmy wcześniej i to fajnie siadało. Tylko teraz taką bitwę zaryzykujemy na cztery osoby i dodamy jeszcze jednego Golcona. Dobra, to będzie mocne, to będzie mocne, widzowie. Lecimy. Ja cię kręcę, zostało nam sto sześćdziesiąt cztery złote i nie wiem, czy nie będziemy musieli polecieć teraz ryzykownie, żeby cokolwiek ugrać na tą kosę, bo jednak nam brakuje, mamy dopiero jedną czwartą kosy, ale już mamy coś i tak od pięćdziesięciu złotych i tak moglibyśmy za dwie stówki kupić sobie naprawdę fajnego skina do ekwipunku, za dwieście sześćdziesiąt, to już jest dużo. Nawet nie wiem, czy nie mieliśmy powyżej trzystu, jakbym sprzedał wcześniej. Dobra, nieważne, zajmijmy się odcinkiem. Dla mnie. Pięknie, Golconik, dawaj, dawaj, dawaj. Dla mnie, ale o cztery grosze. Dobra. Uuu, dla nich po dziesięć złotych na razie prowadzą boty. Dla mnie chyba się wyrównało. Dla nich, nie dla mnie, wow. Dobra, proszę, proszę. Dla mnie, tak. Mamy remis z Jerrym. Ale tu się może jeszcze dużo wydarzyć. Dla mnie, tak? trzynaście złotych, elegancko. Dobra, proszę, żeby dobrego maka oni nie dostali. Nie dostał nikt takiego dobrego. Dobra, Jerry ma jeszcze jakiekolwiek szanse ze mną. Dobra, Jerry wygrał. Jerry wygrał. O szesnaście złotych, sto czterdzieści dziewięć złotych wygrana wiwat. Ja cię krę-
Dawaj jeszcze raz, jeszcze raz tą samą. Tylko na trzech.
Dobra. Dobra, tworzymy tą samą, tylko na trzy osoby.
O, ja cię kręcę. Odcinek trwa już dwanaście minut. No, dość sporo. Ale taki do dwudziestu minut myślę, że możemy spróbować ten odcinek. Najwyżej pod, podkręcimy tempo tutaj, żeby się też ciekawie oglądało. Dobra, zobaczmy. Dla Crashera siedem złotych, z Goldsona skrzynki za dwa złote. Dobra, teraz dla Henry'ego. Henry. Goldson, dalej. No, na razie nam nic nie oddaje. Chyba się strona nas obraziła. O, ja cię coś dostał. Co tu się właśnie znowu stało? Widziałeś to, Danek?
No, widziałem.
pięćdziesiąt trzy złote. Dobra, żeby się tu jeszcze nic innego nie wydarzyło, ale chyba to mamy. Chyba to będziemy mieli teraz maki. Dobra. Dla mnie. Ostatni, tu się nie może nic złego stać. Tu się nie może. Wygrałem. Wygrałem. Mamy to, mamy to. Ile? Stówka? sto dwa złote. Elegancko. Zaczynamy bitwy. Kolejne bitwy. W ogóle ja nie wiem, co tu się dzieje. Czyli teraz mamy sto trzydzieści złotych. Dobra. Zaryzykujemy teraz taką bitwę. Teraz pięć golconików, bo możemy przegrać, wiadomo. Więc ja bym tą taką, wiecie, złą wenę zużył na te mniejsze skrzynki. Spróbujemy, może to tak zadziała. Yy, dobra, no i czekamy. Czekamy na boty, czekamy. Hmm. Dobra, bot chat sześć złotych. No to chyba już pozamiatane. Trochę się zamyśliłem. Dobra. Henryk nie. Straszny shit oddaje. Ale to dobrze, dobrze, niech im oddaje. Niech im oddaje kałach. A myślałem, że to jest ten. Yy, taki jeden dobry, ale to jednak nie on. No i bot chat wygrał, brawo. Dobra, idziemy na inną bitwę. Teraz zrobimy takiego klasyczka, takiego mocniejszego, tego klasyczka naszego, ale taki mocniejszy poleci. Tu, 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 tu. Zaufamy tym petkom, damy dwie. I raczej
Dawaj jednego coś mocniejszego.
tu.
Ginolda może dać, Ginolda daj.
Dwa Ginoldy dajemy. Dajmy tą walkę do stu złotych. Spróbujmy.
Jak się nie uda, jest masakra. Ale jak to mówią, kto nie ryzykuje, ten szampana nie pije. Na dwie osoby sto złotych puszczam. Dobra, poczekamy na kogoś dziesięć sekund. dziesięć. O ja, już. Dobra, zobaczmy. Ale stresik. Gold Sonic. Tu się tak może wszystko wydarzyć, to naprawdę Goldsony nie mają sensu. Ale zawsze pod, pod, podbitkę coś leci, nie? Dobra. Złote. Dobra, chyba jest dla, dla, dla Nazu. Tak, dla Nazu jest teraz wynik. Dobra, zobaczmy. Dla Nazu. Nie, porówno. Ale shit oddaje, ale shit oddaje. Po sześć trzydzieści sześć. Jak rozłączoność się? Co? Ile to kosztuje? trzydzieści sześć złotych. To tu się wyświetla nagle. Czemu to? trzydzieści sześć złotych trafił. Przegraliśmy tą bitwę. Coś czuję, że przegraliśmy ją. Ja cię kręcę. Jeszcze na podbitkę mu leci. To już nie ma co myśleć. Jeszcze nas. Jasny gwint. Uhuhu. Nam daje mega shit. Nie mieliśmy nic dobrego. Dla nas kolejne. No szansa w Ginoldach. Dobra, chyba dla nas. czternaście złotych. Dobra, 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 odrabiamy. Te dwieście pięćdziesiąt? Dla Nazu. trzynaście złotych. Dobra, Ginold, pokaż co potrafisz. Ginold, ale nie tu. sto osiemdziesiąt sześć złotych. Jaki bonusik?
No niestety.
Jaki dla nas bonusik? <clears throat> dwanaście groszy. No to nieźle. Dobra. Robimy. Mamy jeszcze jakieś tam pieniążki. Yy, dobra, teraz tak, sto czternaście złotych, tylko ten skin się wypłacił. On się... Błąd wymiany. No, wypłać go jeszcze raz. Tak. Żeby on nam po prostu nie zginął, wiecie o co chodzi. Żeby nam się nie sprzedał. sto dwadzieścia złotych. Jedyne, co nas może uratować, to tak. Goldsonów już nie daję, bo to już nie sprawia przepowiedni. To, to, to.
To, to.
Spróbuj tą nową skrzynkę, no.
I teraz lecimy tak. To, to. I chyba zaryzykujemy jeszcze tyle. Dobra, na razie tyle. Damy sobie jednego stickerka więcej, zrobimy pięćdziesiąt dwa złote. I zaryzykujemy to na trzy osoby. Zobaczmy, komu odda. Przywołaj boty, żeby się nie rozmyśleć. Ja cię kręcę, było tak blisko. A już zostało nam tylko sześćdziesiąt siedem złotych. No co prawda moglibyśmy tak teraz grać w kółko, ale nie ma co, nie ma co przedłużać odcinka, gramy ostro i tyle. Dobra, P dwieście, P dwa tysiące dla nas, nie wiem ile. Nie dla nas? Myślę, że to drogie.
Ja też.
Dla nas. Dobra, jedenaście złotych. Pięknie. Dla nikogo tak naprawdę. To nie poleciało. Dobrze, chyba dla Andro... Na Andro... Aha. Henry'ego. Dobra, do Henry'ego. Dobra, chyba Arnold zgarnął. Ale ja dziesięć złotych, dobra, nieźle, nieźle, nieźle. Już Negewa. Aha, to jest shit. No to nieźle. Dobra, chyba dla mnie. czternaście złotych, dobrze, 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 proszę, Aspiration. Tylot poleciał chłopowi. sto dwadzieścia jeden złotych. Krucafik. Dobra, gramy bitwy jeszcze raz. Teraz. Dobra, nie ma co oszczędzać, nie ma co oszczędzać. Robimy ryzyko.
Dawaj za całość.
Za całość, wlatujemy za całość. To, to. I skrzynka za Maria. Maria musimy dać. Jeszcze dajemy do Maria P dwa tysiące. Dla dwóch graczy. Mario, idziesz na sam koniec. Tu, tu i tu. Niech się dzieje, co się ma dziać. Albo odkutka, albo przegrana. W ogóle co jest z tym Mario? Bo ja tak nie sprawdzałem, sprawdziłem se. O kur... Co ja właśnie dałem za skrzynkę, widzowie? osiemdziesiąt pięć procent na kałacha. Za złotówkę. Ja no już się nawet nie cieszę tą wygraną, nie? Co ja dałem za skrzynkę? Co to oddało?
Oj! Dobra, pięć dych, pięć dych, pięć dych. Wracamy. Za... Aha. Aha. Tu znowu błąd wymiany?
Pewnie nie mają na sklepie.
Pewnie tak. Zaznacz stronę. Zaznacz wszystkie, sprzedaj. Sprzedaj. Ale poleć... No nie wiem teraz, jak to się odbić. Ale chyba wiem, jak zrobimy. Klasyczek, nie? pięć, pięć, dwa, Bizon, Ump, Picker, Bobby dwa. I damy.
I tyle.
A to dorówna, nie? Trzeba ryzykować.
To w razie czego dasz za dwie dychy skrzynkę jedną.
Dobra. I dodajemy na trzech. Dajemy to na trzech. dwadzieścia dwie minuty odcinka. To będzie to jakoś skrócić, nie?
To rozprowadzisz na dwa.
Zobaczmy. Zobaczmy, co się stanie. Dobra, Gold Sonic. Dla nas. Dla nas by było, gdyby nie Adidas. Ja ci kręcę. No, co to takie drogi?
A Adis, nie Adidas.
No Adis, no przecież wiem. Dobra, ej, dobrze mi idzie, dobrze mi idzie. Aha. siedem złotych, osiem złotych w takim stanie trafiliśmy, elegancko. Dobra, Adis dorównał nam, dorównał nam. Ale my chyba dorównaliśmy mu. No może nie za dobrym lutem, ale dorównaliśmy mu. Dobra, bot. Bot Jerry. Zaskanuje, zaskakuje nas. osiem złotych Adis. Dobra, ump. Chyba dla nas nie. Dla nas, dobra. Słabo strasznie. Po piątce z Adisem mamy. Dobra. Szczerze walczę z Adisem teraz cały czas. Kogo droższe? Nie. Musi mi oddać. Mam to. dwadzieścia dwa złote. Mamy to. O, ale zgarnęliśmy. Powrocik.
Wracamy.
Wracamy. Dobra. Eee, da się to sprzedać teraz wszystko?
Nie.
Nie. Dobra. Chodźmy tu. Zaznacz wszystkie, sprzedaj. Aha, tego skina dla... Dobra, kupimy. sto pięćdziesiąt cztery złote wróciliśmy. Ale długi odcinek to będzie. Tu się coś ich przytnie, tu się coś ich skróci, tu się ich wyrzuci, tak?
No to teraz co? Dajmy skinkę, skrzynkę za... Dajmy Bobiego, bo Bobby nas teraz uratował. Dajmy coś za... Za dwie dyszki Dodge'a. Na czterech. Musimy ryzykować. Musimy, musimy, musimy. Tu, tu. No dobra. Dodge lub... Bo, bo, znaczy Bobby lub Ubi... Ale no i się pomyliłem z językiem. czterdzieści trzy złote przegraliśmy. Dziękuję za bitwę. Aha.
Hmm?
Co za bitwa oddała. dwieście osiemdziesiąt polskich pelenów. Dobra. Ja wiem, co robię teraz. Bo ten odcinek tak już długo trwa. Dla widza i tak jest skin. Robimy coś takiego. Maki. Mak jeden. Petki, bo lubię. Dwie. Five Sevena. Bobiego. Nie, Bobby nie. Yy, tak. Mosby nie. To, to. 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 Co tu jest?
Nexa podobno fajnie oddają.
Tak mówisz? No to ci ufamy.
No i zostaw tyle, bo dla widza jeszcze musisz kupić.
Dobra. A co jest w Nexie? W Nexie? Dobra, jak fajnie oddaję, to fajnie oddaję. Na dwóch. Lecimy. Ja nie wierzę, że doklikłem. Co za bitwa, widzowie. Co za to emocje są. Ja. Dobra, mam trzynaście złotych, to zostaje na skina dla widza. Pucior dołączył. Pucior. No zobaczmy. Dla nas. To naprawdę małe, ale nieraz to pomaga. Tu dla Puciora dyszka ponad... Nie, sześć złotych. Dobra. Pucior prowadzi. Pucior... Nie, teraz tak by się wyrównało? Nie, no dalej prowadzi. Pucior. Nie, dla nas? Ja nie rozumiem tych skinów, tak mi się już wszystkie mylą. G G chyba dla nas, nie mile. dwadzieścia dwa złote. Dobra. Dla nas jedenaście złotych. Teraz latują grube skrzynki. Dla Puciora dwadzieścia cztery złote. Dla nas osiem złotych? Dobra, najgrubsza skrzynka. Pucior wygrał. Nie, ja wygrałem.
Co ty gadasz?
Ale skrzynka, skrzynka za trzy dychy, a po złotówce oddało.
Dobra. My musimy ryzykować, odcinek trwa dwadzieścia siedem minut, robimy najgrubsze bitwy. Eee, czekaj, co tak oddało teraz? Petki. Chyba tak. To, to. Ja wiem, z czego robimy. Dodge'a. Yy, yy.
Knut?
Ja wiem jeszcze. Ryzykujemy tak. To. I Ginold za trzydzieści dwa. Nie starczy nam. Chyba że usuniemy coś. Zobaczmy, jak usuniemy to. Ile nam brakuje? Tak starczy nam, jak usuniemy to. Robimy taką grubą?
Robimy.
Dobra. Na dwie czy trzy osoby.
Dwie.
Dobra, zobaczmy, co to pokaże. Co czas pokaże. Co to pokaże. Chyba będziemy z botem grali. Tak, bot czat. Dajmy czadu. Dla nas. Dobra. Jest dobrze. Jest dobrze, ale coś czuję, że to może jeszcze zaskoczyć. Oho, chyba zaskoczyło. O. Ja. O, ciul. Przegraliśmy, widzowie. Chyba że Fnatic. Poleciał gościowi Fnatic.
No nie. A tak było ładnie.